Czy potraficie zrobić sobie hennę rzęs lub brwi w domu? Jak nie, to dzisiaj Wam pokażę mój sposób, który praktykuję już od wielu, wielu lat. Zapraszam. Hej kochani, dzisiaj na kanale Zapytaj Anię będę Wam pokazywać mój sprawdzony sposób. Dzisiaj będziemy robić hennę rzęs i brwi. Pomimo tego, że ja mam makijaż permanentny brwi, to od czasu do czasu, zaraz Wam pokażę dlaczego. O, jak opuszczę sobie włoski, to mam makijaż na skórze, ale włoski odrastają jasne, więc co 6-7 tygodni mniej więcej muszę sobie tę hennę odnawiać. Ja mam takie rzęsy od samego początku, zawsze mam takie jasne. Cieszę się, że moje dzieci mają ciemne, wszystkie, nawet Sebastian, który jest blondynem. Dzisiaj nie mam żadnego makijażu, bo za chwilę <laughs> będę się tutaj moczyć. Co będę potrzebować? Gęsty krem, zaraz powiem dlaczego, mydło, henna, jakieś patyczki lub pędzelek do nakładania, maluteńkie naczynko. Tu mam akurat jakąś nasadkę na butelkę, nakrętkę, obojętnie co macie, tylko ważne, żeby było malutkie, żeby nie za dużo tego produktu rozrabiać. Waciki i woda. I woda utleniona. Zaczynamy od produktu, który możecie kupić wszędzie. Ja kupiłam go tutaj w Stanach, ale on jest dostępny wszędzie. W Polsce tak samo jest dostępny, bo też na nim kiedyś pracowałam. Ja mam akurat hennę brązową i czarną, bo nie udało mi się kupić grafitowej. Grafitowa byłaby idealna, ale ja sobie zawsze łączę te i jeżeli chodzi o rzęsy, robię tylko czarną, a jeżeli chodzi o brwi, to sobie te dwa kolory łączę. Jeżeli chodzi o wodę utlenioną, ja mam akurat w takim pojemniku do pryskania. Krem, obojętnie jaki krem macie pod ręką, czy to jest Nivea, czy to jest wazelina na przykład, musi być coś gęstego, bo przed nałożeniem henny na rzęsy musicie sobie zabezpieczyć tutaj ten obszar, żeby Wam nie zostały plamy. Jeżeli Wam spadnie henna pod oko, to będziecie mieli ogromny ślad, który będzie ciężko zmyć. Także czymś tłustym sobie musimy zabezpieczyć. Na to zaraz nałożymy wacik. Zaraz Wam wszystko pokażę, jak to zrobić. Jeszcze jedna ważna rzecz. Jeżeli nakładacie hennę, to pamiętajcie, bardzo ważne jest to, żeby nie nakładać sobie żadnych kremów na oczy, na brwi. Jeżeli macie jakiekolwiek kremy, to dobrze jest wszystko dokładnie zmyć, nie tylko wodą, ale żelem do twarzy, jakimś produktem, który odtłuści ten obszar. Ja przed chwilą nałożyłam sobie po prysznicu krem, żeby mnie twarz nie ściągała, ale omijałam sobie oczy, a brwi sobie już wycieram, one mi za chwilkę wyschną. Robiąc hennę rzęs, Zabezpieczymy sobie miejsce pod okiem. O, nie mam ostrości. Dlaczego ja robię w domu hennę? Bo słuchajcie, nie mam czasu, żeby chodzić na takie zabiegi gdziekolwiek tutaj. Zresztą tutaj to już w ogóle nie mam gdzie. Jak jeszcze byłam w Polsce i chodziłam do kosmetyczki, to robiłam jakby hennę przy okazji, więc też fajnie. Albo mama mi robiła. Mama ma salon fryzjerski, więc robiła mi w salonie <laughs> fryzjerskim. Uważając, żeby nie dotknąć tych włosków. Wiem, że się teraz dużo nałożyło. I teraz, jeżeli macie watę, to ekstra. Jeżeli nie macie waty, to ja sobie taki wacik rozkładam. Wykorzystam sobie ten mokry, bo on musi być mokry, żebyście sobie go mogły tak ponaciągać. Widzicie? Ten wacik można fajnie sobie wyregulować i podkładacie go teraz pod linię rzęs. Ok. Będę robiła najpierw jedno oko, a potem drugie oko. Muszę czymś widzieć. <laughs> Ok, dobra, teraz mieszanie preparatu. I tutaj, jak już Wam jest wygodniej, czekajcie, ja najpierw zrobię czarną na rzęsy. Najczęściej do takiej henny jest taki patyczek dołożony, natomiast uwielbiam taki mały pędzelek, więc będę robiła to tym małym pędzelkiem. Czekajcie, wycisnę jeszcze trochę. Naprawdę tego nie trzeba dużo. Trochę wody utlenionej. I będziemy sobie to teraz mieszać. Czasami możecie dostać taką hennę w proszku, która też jest super. I powiem Wam, że nawet ja wolałam taką w proszku. I teraz będę miała o tyle utrudnioną sprawę, że muszę to zrobić w podglądzie. Zamykamy oko i nakładamy produkt. Staram się ten produkt nakładać i z góry, i od dołu. I naprawdę nic już nie widzę w tym podglądzie. Jednym okiem. Ok. I tak sobie siedzicie przez 5 minut. Wracam za 5 minut. Ok, jedno oko już zrobione. Zaraz Wam pokażę, jak będę zmywać drugie oko. Ale mniej więcej jest taka różnica.
Dobra, teraz nakładam na drugie oko i jak będę je zmywać, to wracam już do Was. Pamiętajcie, jedna ważna rzecz. Jeżeli Wam produkt w którymś momencie dostanie się do oka, to nie czekajcie, tylko zmyjcie to i najlepiej jest nałożyć to po prostu drugi raz. Bo najgorzej jest, jak Was piecze i czekacie, żeby minęło tylko 5 minut. Nie wolno tak robić. Trzeba od razu zmyć te oko i po prostu możecie to zawsze drugi raz powtórzyć. Wiem, że na początku będzie ciężko, ale próbujcie. Dobra, ja nakładam drugie oko. Ok. Ściągamy, ściągamy. O, jak widać, mi się trochę rozmazało. Trudno. Dzisiaj mam utrudnione warunki. Teraz moczę sobie walcik w wodzie i zmywam w ten sposób. O, nie ma tego śladu pod... Zabezpieczone, widzicie, kremem, to nie ma śladu. O, a rzęsy się ładnie zafarbowały. Ok, teraz robimy brwi. Do tej czarnej masy sobie dołożę trochę brązowej. Praktycznie jest puste, ale tyle mi wystarczy, bo ta czarna jest dosyć mocna. I wrzucam sobie tutaj trochę brązowej. Tyle, tak to wygląda. Mam resztki czarnej i dołożyłam brązowej. Woda i mieszam. Ok, i teraz dwa sposoby. Dla tych, którzy nie mają w ogóle wyrysowanych brwi, to fajnie nakładać pędzelkiem i wtedy sobie malujecie te brwi razem ze skórą. Ja robię też czasami tak, a czasami robię sobie taką szczoteczką do brwi, gdzie preparat nakładam tylko tak troszeczkę. Próbuję go nałożyć na całą długość tej szczoteczki. Nie za dużo. Wybaczcie mi te warunki, ale to normalnie wygląda bardziej sprawnie. I teraz sobie będę nakładała tylko na włoski. W różne strony obracam sobie tą szczoteczkę, żeby ten produkt dotarł wszędzie. Znalazłam lusterko, tak jak się spodziewałam u dziewczyn w szafce. Teraz będzie mi łatwiej to nakładać. Nakładamy. Jak Wam wyjedzie coś poza granicę, to za chwilkę sobie to powycieramy. Ok.
Zawsze można sobie poprawić pędzelkiem. Jeżeli chcecie mocne, ciemne brwi, to trzymacie około 5-6 minut, natomiast ja moje trzymam maksymalnie 2 minuty i spłukuję, bo moje jasne brwi bardzo, ale to bardzo szybko łapią kolor. Po 2 minutach ścieramy. O, będą idealne. One jeszcze będą troszeczkę ciemniejsze, bo zawsze ten kolor minimalnie ciemnieje. Teraz sobie delikatnie mydełkiem przemyję. Ok. Wyszło fajnie, w miarę naturalnie. Teraz mogę iść <laughs> w końcu pomalować i wyjść z domu. Przyszłam Wam się pokazać jeszcze godzinkę później, tak jak mówiłam, brwi jeszcze ściemniały, więc pamiętajcie, że te brwi na początku są dosyć mocne. Dlatego może zacznijcie sobie od minutki, dwóch, a jak będziecie mieli za jasne, to zawsze możecie nałożyć. Natomiast jak wyjdą za ciemne, no to będziecie musieli poczekać <laughs> jakieś parę dni. Jeżeli macie jakieś pytania do tych technik moich, to chętnie odpowiem. Jeżeli macie swoje metody na robienie henny w domu, rzęs czy brwi, to też chętnie wypróbuję Wasze metody. A póki co zapraszam Was na inne filmy. Piszcie, co byście chcieli też zobaczyć tutaj. A ja serdecznie Was pozdrawiam i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!